Witam wszystkich na kanale Ryby Rogi Ryby. Tak sobie chodzę, przed chwilą znalazłem czaszkę Daniela, ale już miała odcięte poroże, to był byczek. A teraz znalazłem takiego. O! Czy to jest połamaniec, czy obgryzieniec? Nie wiem, ale tutaj go zostawię. No jakby nie było to na pusto. Nie szedłem, no nie. No nic. Do usłyszenia. Chodzę, szukam. Już mam nadzieję, że już Daniele te największe zaczęły gubić, bo tu jest teren bardziej z Danielami niż z jeleniami. I wiecie co? I oprócz tamtego ogryzka czy połamańca, to, to na takiego <clears throat> szpicaka trafiłem. Nie mam farta do zrzutów, a to już jest czwarta czaszka w tym terenie, w tym rejonie. Dwie już miały odcięte, odcięte poroże. No a to jest druga. Tamten połamany zostawiłem, a tego zostawię tutaj. No nic. Szukam dalej. Pozdrawiam wszystkich zbieraczy, poszukiwaczy i ludzi leśnych. Do usłyszenia. Kurwa, kolejny. Kolejny szpicak Daniela. A zrzutów jak nie było, tak nie ma. No nic, ale jeszcze z godzina chodzenia przede mną może. Bardzo stare to. Bardzo stare zjawisko, no ale cóż, dobra. Idę dalej. Po prostu, kurde, nie wierzę, jakiego ja mam niefarta. A też ile tutaj padło tych Danieli. To jest szok. Bo dwa szpicaki, jeden połama- z połamanymi taki łyżkarz. A tutaj jest już trzecie znalezisko, że ktoś już był przede mną i, i ma, proszę bardzo, odcięte. I ma odcięte, rzutów dalej nie widać. I trzecia odcięta sztuka, czyli ludzi tutaj łazi całe mnóstwo, skoro to jest chwila czy moment i już nie ma. Ale też muszę przyznać, że jeszcze nigdy tyle nie spotkałem. Nigdy tyle nie spotkałem, żeby leżało, kurde, byków.
Bo tu nawet w chmarach jest tak, że jest masa samic. No nie? A tu kolejna ta noga od niego, dobra. No nic, kończę nagrywanie, jak coś mi się trafi fajnego, to one jeszcze noszą, tak mogę, tyle mogę jeszcze dodać, że one jeszcze noszą na głowach, bo przed chwilą widziałem ich tam sporo i było chyba osiem byków i, i wszystkie miały na głowach to, co powinny mieć. Czyli to jeszcze trzeba poczekać trochę czasu. No nic, do usłyszenia. Kolejny ogryzek, nie warty zachodów. Niemniej jednak poroże jest. <laughs> Szok. Nie mam ja farta do tych kurde ładnych. Ani do zrzucików, ani do ładnych tych wieńców. Klątwa ogryzaka nadal trwa. Szok jest i niedowierzanie, moi drodzy, bo znalazłem zrzuta, konkrecizna jest. Po prostu szok. W życiu chyba chłystka gorszego już, no nie, no znalazłem, ale niewiele było okazów. O! Które by tak długo czekały na mnie jak ten. No mistrzostwo świata, nie? No nic. Na sztuki to mam rekord, ale tak naprawdę to nic nie mam. Uff, nie wiem, kurwa, która to znajdka, ale ale mam, kurwa, wyprawę ogryzkową stulecia. Bo jeszcze na jednym wyprawie tylu takich, kurde, strzępów to nigdy nie znalazłem. O, proszę bardzo. <laughs> Tu mam ogryzka, tu mam kolejny kawałek ogryzka. No nic. Mistrz świata w znalezieniu ogryzków.